Cieszymy się ze zwycięstwa, zwłaszcza że te mecze niedzielne zawsze w Ekstraklasie wiążą się tylko i wyłącznie z dwudniową przerwą i właściwie jednym dniem regeneracji dla zespołu, więc ten okres jest dla nas zawsze bardzo dynamiczny i zawsze w takim okresie trzy punkty będą nas satysfakcjonować. Odnośnie spotkania, no to gratulacje dla zawodników za postawę, jaką dzisiaj zaprezentowali. Byli bardzo zdeterminowani, byli zespołem, który mimo trudności, jakie napotkał w tym meczu, cały czas trzymał poprawną organizację gry. Oczywiście przy bramkach, zwłaszcza przy bramkach, w niektórych sytuacjach mogliśmy się lepiej zachować indywidualnie bądź grupowo. O tym będziemy rozmawiać na analizie, natomiast zawsze jak się strzela 5 bramek na wyjeździe, no to trzeba być usatysfakcjonowanym ze zwycięstwa. Myślę, że bez względu na to, z jakim rywalem będziemy grać w przyszłości, to 5 bramek strzelonych u rywala w domu może robić wrażenie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania?
Dzień dobry, panie trenerze, Przemysław Pindur, Gazeta Częstochowska. Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa. Mam takie pytanie, czy spodziewał się pan takiej eksplozji strzeleckiej w dzisiejszym meczu Dawida Drachala? Dziękuję.
Myślę, że nawet tego Dawid się nie spodziewał. Faktycznie zagrał dzisiaj mecz bardzo dobry w ataku, zwłaszcza jeżeli chodzi o wypełnienie pola karnego, bo te dwie pierwsze bramki wiązały się z tym, że po prostu miał bardzo dobre nastawienie do tego, żeby te pole karne atakować, mimo że był najdalszym zawodnikiem od piłki, co warto podkreślić, więc duże gratulacje dla niego. Dobry mecz w ataku, ale na pewno też dalej jest Dawid na etapie wdrażania zachowań w obronie, bo tutaj myślę, że mógł być w kilku elementach lepszy.